Witam się na moim kanale. Dzisiaj znowu gramy w Granny, w straszną babcię. Jeżeli filmik się spodoba, zostawcie łapkę w górę z dzwoneczkiem. No i jakby co, jak nie do tego głosu, to ja lekcję live, więc zaczynamy. Dobra, difficulty, nie umiem czytać. No, normalne jak zawsze, muzyka tam, medium nie, walić to dalej, kontynuuj. Dzisiaj się spotkamy z, znowu z babcią Granny. Oh yeah. Nie wiem, dawno się tęskniłam za nią. Nie widziałam jej od wczoraj. Mm. Może coś tam porabia? Nie wiadomo. A może dzieci przytrzymuje? Nie wiadomo. <clears throat> O matko, moja głowa. Babciu! Piciu, piciu. Możesz mnie uderzyć, bo mnie głowa boli. Albo zabij. Dobra. Uciekamy. Szybkość wagi ciężkiej. Bierzemy. Lecimy. Szybkość. Może coś tu będzie. Jest coś, ale... A ja wiem, co to jest. Nie. U, babcia Granny patrzy się na nos. Tymi gałami. Co tam, babciu? Nic nie robię. Chowam się przed tobą. Okej. Co jest? A, bo ja jestem najgłupszy na świecie. Okej, uciekamy na sam dół. Pójdę szczytem, bo ja chcę za chwytem. Uciekamy na dół. Szybki run. Jedziemy na tram, pam, pam. Ona chyba tu może wejść, albo nie. Okej, zamykamy. Szybkość jest tutaj jeszcze. Widzę już tam młotek. Idzie babcia Granny do nas, do nas. Patrzy się gałami na nas, na nas. Chce nas zabić, nie. Ale czemu umarłam se? Ona jakaś dziwna, nie podołam. O nie, nie. Drugi dzień, nie wiem co stanie się. No, trochę się boję. Żeby nie było jak wcześniej. Że znowu ginę i ginę i ginę i ginę i ginę i ginę. A mogę, może, okej. Mój plan.
Ona nie da rady podołać. Ła, a, a, zgubię ją na dołach. Babcia Granny nigdy nie zdoła mi Granny wziąć. Ła, a, uiziu. Coś mnie tak nie podoła. Czemu nie przychodzi babcia Granny do nas? O nie, nie. Czy to znaczy, że ona chora? Ho, ho, nie. Czemu znowu smutno leży, a ona nie przyszła do mnie? Błagam ciebie, Granny, czemu nie jesteś przy mnie? Patrzę sobie, a nie podołam. Biorę sobie tutaj loczka do doma. Uciekamy na statek. Na wypadek złego statku. No, nie wiem, się boję w ogóle wejść tu, ale moja babcia Granny nie podoła. Wo, wo, o. <clears throat> Czy ona tam jest? Bo się boję wejść. <clears throat> Czy moja babcia w końcu coś podoła? <clears throat> Chyba nie. Oh my god. Mm, dobra, szybko, szybko. Mm. Jak jej tam nie ma? Ale ona jest w łazience. Oh my god. Szybko, szybko uciekać. Ona nadal nic nie podoła. Łoho, ona będzie miała doła, bo uciekliśmy znów. Ona będzie miała doła. Łoho.
Dobra.
Siemaneczko widzowie, teraz mamy lekcję, ale pójdę do Granny.
Słuchajcie, my tak. Zaznaczamy sobie nowy dział. Zaczynamy nowy dział. Dział nazywa się ułamki dziesiętne.
Boję się trochę,
Tak sobie zaznaczyć.
bo nudzę się.
Ułamki dziesiętne. Od tego momentu będzie następny sprawdzian.
Czy Granny moja tu jest? Zabiła mnie znów bez jaj.
Damian, gotowy?
<clears throat> Ja znowu ugryzłam się, bo to ostrzał.
Dobra. Włącz jeszcze, Damian, mikrofon, dobrze?
<clears throat> Nawet tego nie wiem gdzie, bo ja myślę, że to źle, bo ja chcę uciec, że mówię tak, bo ja tak, bo ja tak.
Będziesz miał cały czas kamerkę i mikrofon, a reszta niech będzie powyciszana. Dobra, już Ci wyświetlam, Damian.
Wow, fajna reklama, naprawdę, kłamię.
A, dobra.
<clears throat> Jestem trochę chora.
Dobrze. Widzisz, Damian, kartkówkę?
Ała. Trochę matko mi się przytułam.
Dobrze. Posłuchaj, ja Ci tylko pokażę.
Uciekam szybko tam, gdzie tam.
Jest siedem zadań.
Teraz mój kolega ma kartkówka.
Część z nich jest bardzo króciutka. Po pierwsze to jest prawda, fałsz, więc jak będziesz gotowy, to powiedz, to ja Ci podpowiadam, dobrze?
No bo ja tak. Dzisiaj właśnie mój kolega ma kartkówkę, bo dziś wczoraj z nami nie pisał.
Jak już zrobisz to i nie przepisuj czasem treści.
No i dlatego i lekcję online mamy.
Zobacz sobie, jakie jest treści. Gdzie jest mnóstwo, a rozwiązania są króciutkie, więc nie marnujesz czasu.
Lekcję online. Lekcję online.
Masz na to maksymalnie trzydzieści minut.
Wygrany na stole. Ja pierdolę.
Bo tak wczoraj.
Żartuję.
Oh, okay. I'm, I'm stupid. I'm stupid. It's, it's okay. No, no, no.
Proszę pani,
No, okay.
a widać mnie dobrze?
Ja nie zdołam pokonać.
No to tak pod światło jesteś, ale widzę cię, no.
Wykonam tylko ze słona.
Okno z tyłu i tak po prostu na twarz ci troszkę światło pada.
Wiem, że e, mówię źle, e, ale ja chcę też zrobić same.
Ale bardzo widać. Dobra, słuchajcie, a my mamy tak, dział ułamki dziesiętne, a temat lekcji
Nikogo nie chcę złamać.
ułamki o mianowniku dziesięć, sto, tysiąc.
Ojej.
Ułamki o mianowniku dziesięć, sto, tysiąc.
Czy jest granuszka tam? Nie wiadomo gdzie ja.
Ułamki o mianowniku dziesięć, sto, tysiąc.
Szybko uciekamy stąd. Wchodzimy do busa tą. Zgubiliśmy granuszkę. Nie mamy jej przy nóżce.
Punkt pierwszy.
Granuszka uciekła i ze sobą zjadła babeczka. <laughs> Nie, nie umiem śpiewać. Chociaż może nutka będzie.
Zapis ułamka zwykłego w postaci dziesiętnej.
Gdzie jest babka?
Zapis ułamka zwykłego w postaci dziesiętnej.
Zgubiliśmy babkę tutaj. Czemu ona nie przychodzi? Coś to nie tak. Ona znowu mnie tu nachodzi.
Zapis ułamka zwykłego w postaci dziesiętnej.
Ojajaj.
To już mieliście klasy czwartej.
Czemu jej tu nie ma? Bo ja chcę być tu najlepsza na świecie. Nie, nie, nie.
Teraz popatrzcie, na czym to
Szybko schodzę i tam idę.
polega. Damian, wyłączony mikrofon masz.
Ojajaj. Czy ja znalazłam tego specjalka ja? Do ja, jaj.
Pani kupiłem wyłączony, a ponieważ spację.
Ale ja nie wiem gdzie, zgubiłam się właśnie, bo ja uciekam też, nie wiem gdzie, gdzie.
No teraz już jest. Dobra. Teraz posłuchajcie, my będziemy się uczyli zamieniać ułamki dziesiętne, ułamki zwykłe na dziesiętne.
Na, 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 na.
Dziesiętne to są oczywiście te z przecinkami.
Yeah.
I teraz przypomnijmy sobie, jak to było.
Idziemy na samą górę, nie wiadomo gdzie
Na przykład dwie dziesiąte.
W pierwszym to tylko albo P, albo R, tak?
burek, ale ja chcę burek. Shit.
Tak, tak. Piszesz tylko po prostu A, R, A, P, króciutko, żebyś czasem tego nie przepisywał, bo mówię, to nie, nie wyrobisz się z czasem.
Coś nie gra ze mną, ha, chcę.
Mamy dwie dziesiąte, zobaczcie. Tak? Ułamek w postaci dziesiętnej to jest zero przecinek dwa.
Ja się trochę boję, że mnie złapie.
Skąd to się wzięło?
Ale nie, ja się nie dam granny złapać, bo nie chcę żyć tak jak ona, bo ona zabije mnie.
No dwójkę wszyscy widzimy, całości tutaj nie było, przed przecinkami są całości. Natomiast dziesiątka w mianowniku pokazuje nam, ile możemy zająć miejsc po przecinku.
Lepiej uciekać do domu, bo ja nie chcę. Schowałam się pod łóżkiem, nie znajdzie mnie, bo nie, nie.
Jak jest dziesięć, to jedno, a jak To ile miejsc będzie można zająć?
O, poszła sobie, a ja nadal pójdę z tym. Sobie pójdę uciekać.
No, kto pamięta, jakby było sto w mianowniku, ile miejsc wtedy zajmuje?
Nie wiadomo gdzie, bo ja by zachciała. Nawet też. Ona już znowu mnie złapie.
No słuchajcie, wtedy dwa miejsca, jak jest tysiąc, to trzy miejsca, tak?
Nie, nie, nie. Ona mnie goni, a ja nie chcę, bo złapie.
Wszystko jest obliczenie z klasy czwartej i pamiętku, jakbyście sobie odświeżyli przez moje przypomnienia właśnie.
Uciekam jej, ale troszkę źle.
Dobra, to uwaga, jak będzie wyglądał ułamek taki? Dwie całe,
Ale dobrze, że uciekam sobie stąd, bo nie.
trzy setne. Czy ktoś ma pomysł na jego zapis w postaci dziesiętnej, czyli z przecinkiem?
Oh shit. Granny tam jest. Ona nie chce. Się boję iść.
No, kojarzycie?
Ona mnie zabije, bitch. Ale boję się też tam wejść.
No to słuchajcie. Po pierwsze mamy dwie całe, więc będzie dwa przecinek.
Mam play.
Całości są zawsze przed przecinkiem.
Ej.
I teraz, ponieważ jest w mianowniku sto, to znaczy, że musimy zająć po przecinku dwa miejsca.
Drop key.
Ja tutaj robię sobie takie dwa ślady. Widzicie? Dwa miejsca. I teraz na tych dwóch miejscach musi być wpisana trójka.
Niech ona tu przyjdzie.
Teraz ja zrobię coś źle. Patrzcie, nie, nie piszcie tego, dobra, bo zrobię specjalnie, jest
Ten bank Nowoczesny ma inny na.
I zobaczcie, gdybym tu wpisała trójkę, to tu by oznaczało, że jest zero.
Ja się trochę boję, ale...
I z trójki nie ma trójki, tylko zrobiła się dwudziestka.
Dwójka. <laughs>
Widzimy? To jest źle. Ma być trójka wpisana, a więc piszę najlepiej tą liczbę od końca, czyli tu trzy, a tu wtedy mam zero. Widzimy, dwa miejsca zajęte, jest trzy. Czytamy tą liczbę dwa, trzy setne właśnie.
Oh shit. Oh shit.
Dwa miejsca zajęte, trzy setne.
Nie widziałam tej pułapki, naprawdę.
Jak będą trzy miejsca zajęte, to będzie tysięcznik.
Oh shit. Oh shit, babka idzie.
Zróbmy przykład teraz tak.
Ona nas zabije teraz.
czternaście całych dwadzieścia siedem
Dead. No bo nie przeżyje kolejnej dnia. Czemu ja tak zawsze przegrywam?
tysięcznych.
Czemu nadal śpiewam?
Spróbujcie sami. Może się już komuś uda prawidłowo.
Nudzi mi się naprawdę. Nagrywam po coś lekcję, ale zabiję się.
Sprytnie to przemyślcie i zmienicie najwyżej, tak? Nic się naprawdę nie stanie, ale trzeba próbować.
Zobaczymy jakąś nową animację może.
Jak wam się wydaje teraz?
Dobra, idę zobaczyć, gdzie nasza granuszka jest.
Sprawdźmy
Ja się nie chcę sprawdzać, bo ja wiem, że to ja uwielbiam ciebie, to jest tak, to nie tak.
Jak ktoś ma, to spróbujcie powiedzieć.
Patrzę, patrzę i do dajka. Nigdy, nigdy nie jest halka. Uciekam szybko i szybko dajka. Czemu nie ważysz darka? Czemu tak to już czemu? Ja hopsasa.
Damian, mikrofon.
Czemu dałaś mu młodemu? La papa.
Uznaje jeden jest
Słucham?
Drugiego zadania nie rozumiem.
Halo, pani Granny, czemu mnie nie chciała złapać?
Już tłumaczę, Damian.
Pomiarów kątów.
Posłuchaj, posłuchaj, o co chodzi w zadaniu drugim.
Bo ja uciekam.
Jest trójkąt, w którym masz podane dwa kąty. W pierwszym jest trzydzieści, trzydzieści, widzisz to?
Tak.
Dobra, szybkość.
Trzeba dopisać trzeci kąt, ile jest, obliczając oczywiście, i
Kurde.
Nie wiem.
napisać dwie nazwy, i dwie nazwy trójkątów, czyli ten, wiesz, równoramienny, równoboczny, ostrokątny, prostokątny, którąś z tych nazw, dwie te nazwy.
Nie wiem, gdzie ja to mam. Ale ja się przestraszyłam.
Nie rysuj tylko, bo rysunku się nie uda oczywiście takiego samego przerysować, tylko uzupełniamy trzeci kąt.
O Boże, ale się przestraszyłam.
Robiliśmy tych zadań przecież mnóstwo. Trzeci kąt uzupełniasz i piszesz te dwie nazwy, nazwy trójkątów.
Uff, ale ja, mi serce wali.
To
Ja się tak przestraszyłam. Last day, czyli ostatni dzień.
Dobra, słuchajcie, kto ma? Przecież te ułamki dziesiątków już były, błagam was. Nie możemy zaczynać od nowa.
Trochę będzie ciężko.
Zrobić dwie kreski, żeby wpisać te jeden i cztery.
Dobra. Ona musi tu przyjść.
Dobra, no to czternaście przecinek. O, teraz co dalej?
Chodź tu, babka.
Ile miejsc musimy mieć zajętych?
Chodź tu, babka.
Dwie, znaczy dwa.
Po przecinku?
Trzy.
Chodź tu.
Trzy, bo jest tysiąc. Słuchajcie, jak trzy, jak jest tysiąc, to trzy miejsca musimy zająć.
Najpierw mnie zabiłeś, boję.
Te zera się tak?
Wiedziałam, dead.
No i teraz co dalej?
I'm dead. No i nasza animacja,
Zero.
Hmm.
czyli ginięcie.
Dwadzieścia siedem.
O właśnie, tak.
No, przetrąci, znaczy nie przetrąci, tylko znaczy przetrąci, o.
Na tych trzech miejscach musi mi się zmieścić dwadzieścia siedem. Tak jak mówiłam, najlepiej zacząć pisać od końca. I wtedy wiemy, że puste miejsca uzupełniamy zerem. No to spróbujcie jeszcze jeden przykład z tysięcznymi.
Umrę. Bye, bye.
siedem całych i trzy tysięczne.
Dziękuję, gramy, papa.
Może teraz już się wszystkim uda.
No. Game over. I'm I'm rich, I'm stupid.
Będzie siedem.
No, game over mamy.
No, na pewno będzie siedem przecinek, no bo całe.
Przegraliśmy.
Przecinek zero.
Jeżeli się film spodobał, zostawcie łapkę w górę, bo Granny was zabije.
Dobrze. Mhm. Trzy miejsca znowu, bo tysięczne, trzy miejsca.
Nara.